Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy A S G. W dzisiejszym odcinku replika od Novritcha S S G dziesięć, czyli snajpereczka, którą przysłał mi z Bielsko-Białej Łukasz, e, dlatego żebym mógł Wam ją dzisiaj pokazać. Jeśli macie ochotę, e, zobaczyć i usłyszeć moją opinię na temat tej repliki, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. A więc replika Novritsch, e, S S G dziesięć. Replika, tak jak mówiłem, przysłał mi ją do testów Łukasz z Bielsko-Białej. Łukasz, wielkie dzięki, e, że przysłałeś mi tą replikę i mi zaufałeś. Ale oczywiście sprawdzimy jej zasięg, sprawdzimy chrono i będziemy próbowali ją jakoś ocenić, e, e, czy jest warta swojej ceny i czy warto ją po prostu kupić. E, więc jedziemy od chrono. Tak jak widzicie, kamuflaż odpowiedni do repliki. E, także na otwartym terenie, tak jak mówiłem. Zaraz postawię tam dalej gdzieś, e, tarczę. Postawię drugą kamerę i mam nadzieję, że to się wszystko uda ładnie nagrać i Wam to pokazać. Jedziemy dalej. No niestety, pogoda dzisiaj nie dopisuje, jednak myślałem, że jest troszeczkę fajniejsza pogoda, czy więcej mrozu. Mm, ale jest taka właśnie około zero stopni. E, ustawiłem, e, chrono na kulki zero dwadzieścia i z takich będę też strzelał. Oddam, e, będę oddawał pojedyncze strzały i wam pokażę Wam, ile chrona na kulkach zero dwadzieścia, bo to wiadomo, e, zawsze o tym, na, na tym polega, ale do tarczy będę strzelał już z kulek zero czterdzieści pięć. Także już o tym teraz mówię, żebym nie zapomniał, jak zdarzało mi się, e, w kolejnych, w poprzednich odcinkach. czterysta osiemdziesiąt F P S-ów i dwa przecinek czternaście Joula. czterysta siedemdziesiąt dwa F P S-y i dwa przecinek zero siedem Joula. Znowu czterysta siedemdziesiąt dwa i dwa zero siedem Joula. Bardzo mocna powtarzalność. I o, trochę tu niewygodnie, ale czterysta sześćdziesiąt pięć i dwa przecinek zero jeden Joula. I myślę, że to nam, e, wszystko mówi. Koło czterystu siedemdziesięciu, czterystu osiemdziesięciu, no to już naprawdę jest, e, siła. Także ustawiam tarczę, zmieniam kadr i, i od razu myślę na sześćdziesiąt metrów ustawię tarczę i będziemy, i będziemy strzelać. Więc jedziemy dalej.
Tarcza jest tam naprawdę daleko. Mam nadzieję, że z drugiej kamery będzie to widać, jak trafiam. Ustawiłem na sześćdziesiąt pięć kroków. Mam nadzieję, że to odpowiada mniej więcej sześćdziesięciu metrom. No niestety nie mam dalmierza ani takiej długiej miary, żeby to zmierzyć, więc kładę się i, i strzelamy. No i wiecie co? Jak się ma coś zepsuć, to oczywiście musi się zepsuć w trakcie nagrywania. Padła mi ta druga kamera. Nie, już nie będę tego komentował. Słuchajcie, postrzelałem, widzieliście, no strzela to fajnie, trzeba to naprawdę sobie fajnie, dobrze i spokojnie gdzieś ustawić. I ta konkretna replika, no ktoś mówi, że sto metrów. Ja bym nie dawał sto metrów, no niestety, znaczy, wiecie, stawiałem kroki, sześćdziesiąt pięć kroków, siedemdziesiąt, no to nie wiem, może ja coś źle robię, robię nie tak. Może, może ta replika już, może ta sprężyna już jest trochę zbita i może trzeba byłoby ją wymienić. Może jest za zimno, bo jest, myślę, że już jest minusowa temperatura się zrobiła. Naprawdę zamarzam trochę. Co jeszcze? Sama replika, lunetka, bardzo fajna. Fajnie się ustawia tego hopka, który jest tutaj. Magazynek z kuleczkami. Jest przezroczysty, bo widać, bo widać ile jest kulek. Niestety wyjęcie magazynka w rękawiczkach jest chyba niemożliwe. Przetestowałem to naprawdę przed chwilą. Jest to problematyczne. Replikę tylko tak na szybko tutaj poprzywiązywałem coś, żeby było bardziej taktycznie, żeby bardziej pasowało do całego mojego stroju. I jednym krótkim słowem, replika naprawdę bardzo dobrze, porządnie wykonana. E, tu naprawdę nie ma lipy. Bardzo fajnie się z niej celuje i do niej się układa. Naprawdę No to jest piękna replika, z której się naprawdę fajnie strzela i tu naprawdę nie ma, naprawdę nie ma o czym gadać. Jeszcze raz wam fajnie pokazuję. Mówię, tylko troszeczkę, mówię, dodałem trochę sznurków, żeby troszeczkę lepiej pasowała do szybko założonego stroju, do tego gili. I tyle. Polecam, jeśli ktoś chce kupić replikę, kupić i strzelać się, nie, nie bawić w jakieś tuningi, to to jest, uważam, replika dla Was. Do tego fajne gili i naprawdę można się świetnie bawić. Oczywiście do snajperki bez dwójnogu uważam, że to jest w ogóle jakiś, chyba byłby koszmar, żeby się gdzieś położyć i trzymać to w ręku i fajnie oddać fajny, stabilny strzał. No, no trzeba mieć ten dwójnóg. No naprawdę, choć najtańszy, ja nie mówię, że ten konkretny, który widzieliście w zeszłym tygodniu, ale dwójnóg naprawdę warto mieć. Ciekawe, o czym zapomnę powiedzieć. Strzelałem z kulek zero czterdzieści pięć, zero czterdzieści pięć i naprawdę do tej tarczy dolatuje. Mówię, no ja nie wiem, bo ja to mierzyłem krokami, ktoś to na metry, może ja coś źle mierzę i ta odległość u mnie jest jakaś kiepska. Oczywiście pogoda naprawdę dzisiaj nie dopisuje, bo jest naprawdę zimno i, e, i może to też ma jakiś wpływ, jak strzela się latem, a zimą, może ta sprężyna, może coś. E, tu troszeczkę wieje, jak widzicie po włoskach, ale to jest taki wiaterek, no naprawdę delikatny i, i tyle. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko. E, elegancka, bardzo dobrze wykonana. No uwierzcie mi, tutaj nie ma, nie ma lipy. Nie ma lipy, jak mówił e, klasyk. Na dziś to tyle. Przypominam jeszcze o świątecznym konkursie, który dwa odcinki temu e, wspominałem. Przysyłajcie nam zdjęcia świąteczne. E, do kiedy konkurs będzie trwał? Zastanawiamy się, czy go nie przedłużyć, więc, e, więc róbcie zdjęcia świąteczne w czapkach mikołajowych, przy choinkach i wysyłajcie je do mnie. E, konkurs e, trwa nadal, więc czekamy, czekamy i jeszcze raz czekamy. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że ten nieudany odcinek może Wam coś podpowie o tej replice. Kurde, jeszcze obiektyw, jeszcze tutaj trochę deszcz pada. No mam nadzieję, że replika, jeśli się na nią zdecydujecie, to nie będziecie żałować. Tak ja przynajmniej uważam, że to jest replika, którą kupujecie po prostu i gracie. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Zostawcie łapkę w górę. Jeśli możecie, oczywiście zostawcie suba. To zawsze motywuje do kręcenia kolejnych odcinków. Na dziś to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.